Wszystko, co wy powiecie o mnie, to nie jest prawda, tylko to jest wasza interpretacja, ponieważ jeżeli ja zrobię krok do przodu, to jeżeli w waszej głowie krok do przodu robią słabi ludzie, to wy mnie określicie jako słabi ludzie. A jeżeli u ciebie krok do przodu robi człowiek zmotywowany, to ty powiesz, że jestem zmotywowany i teraz z nią będziesz się kłócił, jaki ja jestem. To jest iluzja. To tylko ja wiem, dlaczego krok do przodu zrobiłem. I teraz dystans powoduje, że patrzę, ale nie uczestniczę. Jestem, ale żyjcie w tym świecie, ale nie bądźcie z tego świata.
Czyli pokusie to jest.
Albo kim jest Bóg, skoro wodzi na pokuszenie?
No właśnie, tak.
Czy to jest ten ze skrzydłami, czy to jest ten z rogami? Do kogo oni się modlą? Fascynujące. Żeby coś zmienić w życiu, to trzeba to obserwować, a nie w tym być.
Co mówimy, jak nie zgadzam się, a umysł przecież nie słyszy słowa nie?
Oczywiście, że słyszy. To jest właśnie rozwój osobisty, pseudorozwój osobisty. Oczywiście, że umysł słyszy słowo nie. Nie trzymam tutaj majtek. Usłyszeliście słowo nie. Nie zgadzam się. Przecież słyszę słowo nie. Konfrontacja ze samym sobą, gdzie dowiadujesz się o sobie czegoś, co jest niesmaczne, co jest niemiłe, niekomfortowe. To chyba jest to, przed czym ludzie najbardziej uciekają.